Siemaneczko, z tej strony Maciejox. Dzisiaj filmik i taki poradnik do darmowych postaci. Jak zdobyć darmowe postacie i jak to zrobić w prosty sposób. No to przechodzimy do postaci pierwszej. Żeby ją zdobyć, to jest ta oto postać. Yy, doszło, została dodana do gry w, w, na trzecim takim evencie i żeby ją zdobyć, mamy bardzo prostego trika. No i tak y, wchodzimy sobie tutaj, y, dajemy dodaj i tutaj mamy Facebooka i mamy y, y, Call of Duty. Jeśli myślicie, że jesteście zalogowani do Call of Duty, to macie błąd, y, bo jeśli wchodzicie do gry, to po prostu loguje gra was jako gościa, a musimy mieć konto Call of Duty, które, y, które jest dostępne na wszystkich grach Call of Duty, czyli na przykład Black Ops, y, Modern Warfare i tak dalej. Y, no i wchodzimy na tą stronę, logujemy się, jeśli mamy to konto. Jeśli nie mamy konta, to y, proste, logujemy. Potem wchodzimy do gry i tam, gdzie mamy gość, czyli quest, y, mamy obok y, Call of Duty, Facebook, to klikamy Call of Duty, gra nas właduje jeszcze raz do gry i dostajemy na maila yy, C D, C D O link, reward, no i widać, mamy tutaj tą postać. No i to jest mega bardzo fajne. I takim oto prostym sposobem, samo zalogowanie się, możemy dostać taką oto postać. No i następną, następne dwie w zasadzie postacie, jakie możemy dodać, to wystarczy, że gramy raz dziennie Battle Royale. A się spytasz, po co raz dziennie mam grać Battle Royale? No już ci wytłumaczę. Yy, po prostu mamy takie coś jak rankedy. Yy, I w tych rankedach mamy rangi. One się kasują co ten, co sezon, ale mamy za to nowe nowości, znaczy nowe nagrody. No i tu mamy różne nagrody, ale najlepsze jest to, że jak już zjedziemy tutaj yy, na sam dół, oprócz hajsu dostajemy yy, karty i tak dalej, ale to nieważne. I jeśli będziemy mieć elitę i będziemy jechać na tych elita, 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 to patrzcie, ile mamy tutaj skrzynek i za te skrzynki i w tych skrzynkach mamy szansę na dostanie tych dwóch postaci. Jest tyle tych skrzynek, że przynajmniej jedną raczej dropniemy. Z sezonem są różnie, mamy kolejną taką babkę i takiego gościa, więc to jest spoko. Yy, też jest szansa na dostanie tych skrzynek i później jak skończymy master, to jeszcze jest taka postać. Yy, no i wystarczy, że dziennie gramy dwa tego i naprawdę wbija się to szybko. No i yy, następną Jeszcze te skrzynki możemy dostać przez klan. Po prostu jak się jest tam dobrze, na przykład ja tutaj na drugim miejscu jestem w week, weekly i się dostaje miesięcznie od klanu też taką skrzynkę. Już wam zaraz ją pokażę. Mamy tutaj rangi. No i dostajemy pięć skrzynek i tutaj czasem też się może dropnąć skin. Tylko nie chce nam się ta <laughs> skrzynka łączyć. No to trudno. No i mamy po prostu, yy, też możemy tutaj yy, dostać skina. Yy, różny. No i to był taki drugi sposobik. Trzecim sposobem, myślę, ale to niektórzy yy, jak nie mają czasu i tak dalej, to wystarczy, że wejdziemy na chwilę do koda Call of Duty i po prostu wchodzimy sobie w dzienne takie yy, wyzwania, eventy i tutaj po prostu za nic dostajemy na dwudziesty czwarty dzień postać. W tym sezonie jest taka oto postać, myślę, że bardzo fajna i mega. Na przykład w tamtym sezonie było, mieliśmy takiego druida, więc to jest też spoko. No i ostatnim, myślę, że sposobem, za niedługo może będzie więcej, ale na razie tutaj mamy, jest y, robienie tych misji. Mamy misję i możemy dostać takiego, tak i tamtego człowieka. Coraz więcej tych misji się robi, a więc myślę, że warto robić je. No i co? Myślę, że odcinek wam się spodobał, że dzięki mnie zdobycie taką oto postać i jeszcze inne postacie. No i co? Zostawcie subika i łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków. To naprawdę pomaga. Dzięki, cześć!